Siemaneczko widzowie, z tej strony Accel, a przed wami pierwszy odcinek serii Naruto to Boruto Shinobi Striker. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się czterema klasami postaci, które oferuje nam gra. Jest to atakujący, strzelec, obrońca oraz uzdrowiciel. Na pierwszy ogień weźmiemy klasę, z którą każdy z nas ma styczność już na samym początku oraz która jest najbardziej popularna, czyli atakujący. Charakteryzuje się tym, że jest szybszy od innych klas, przypłaca to jednak stosunkowo niskim zdrowiem. Dlatego właśnie osoby grające atakującym powinny trzymać się blisko członków swojej drużyny, a nie przykładowo uciekać na drugi koniec mapy, gdzie nikt nie będzie w stanie im pomóc. Ta klasa jest stworzona do pokonywania pojedynczych jednostek, a także przejmowania flag, jeżeli trafimy na ten konkretny tryb. Atakujący nie posiada bogatego wachlarzu dystansowych technik, natomiast jego jutsu polegają w głównej mierze na zmniejszaniu dystansu między nim a przeciwnikiem. Posiada również tajne techniki, takie jak tryb Kuramy czy Koto Amatsukami, które wspierają jego drużynę. Wśród jego podstawowych broni znajdują się kastety, szpony oraz rękawice. Natomiast jeżeli chodzi o bronie specjalne, czyli rangi SS, są to przykładowo nadgarstkowe noże ninja Asumy, które do czasu ich znerfienia były najłatwiejszą do użycia bronią, ponieważ po złapaniu przeciwnika w odpowiednie combo nie był w stanie on z niego uciec. Następną bronią, o której można opowiedzieć trochę więcej, są szpony czakry. Jest to bardzo dobra broń do przejmowania flag, jednak ich sporym minusem jest fakt, że jeżeli podczas meczu będą duże lagi, ciężko będzie wprowadzić nimi przeciwnika w combo. Jeżeli chodzi o darmowych mistrzów atakującego, jest to Naruto Uzumaki, Kakashi Hatake, Rock Lee, Pain oraz Boruto Uzumaki. Do płatnych DLC należą Minato Namikaze, Maito Gai, Hashirama Senju, Binasti, Shisui Uchiha, Naruto z Boruto oraz Kawaki. Kolejną klasą, którą się zajmiemy, jest strzelec. Tak samo jak atakujący porusza się w miarę szybko, jednak jest jeszcze bardziej papierowy niż poprzednio opisana klasa. Tak jak wskazuje jego nazwa, techniki strzelca są daleko dystansowe. Zadaniem tej klasy jest głównie zajmowanie się niedobitkami lub zranienie jak największej ilości przeciwników jednym atakiem, co umożliwiają mu obszarowe jutsu. Większość jego ataków nakłada na wrogów negatywne efekty, dzięki czemu łatwiej jest ich pokonać. Nie oznacza to jednak, że strzelec powinien jedynie stać z tyłu i rzucać w przeciwników wszystkim, co posiada. Dobry strzelec będzie w stanie wygrać nawet z atakującym. Na broni typu Kusanagi Blade istnieje specjalne combo, które czyni tą klasę prawdziwą bestią w zwarciu.
Wśród podstawowych broni strzelca znajdują się kunaje, miecze błyskawic Kiba, łopatki, miecz Kusanagi, czy nawet takie cudo jak kluski. Kilka broni tej klasy posiada inną animację mocnego ataku i należą do nich przykładowo sztylet Shisuiego, bańkowa fajka Utakaty czy klinga lazurowego kła. Do darmowych mistrzów tej klasy należą Sasuke Uchiha, Sai, Deidara, Itachi Uchiha oraz Konan. Do płatnych DLC należą Orochimaru, Haku, Madara Uchiha, Kakashi Hatake podwójny Sharingan, Nagato oraz Tobirama Senju. Nadszedł czas na obrońcę. To najwolniejsza klasa w grze, ale jednocześnie posiadająca najwięcej zdrowia. Ma wiele technik wspierających jego drużynę. Przykładem jest formacja płomieni Uchiha, która chroni wszystkich objętych tenjutsu przed jednym atakiem, nawet jeżeli jest to tajemna technika. A inną taką umiejętnością jest tarcza Gary, która chroni przed niektórymi atakami, jednak znacznie zmniejsza to mobilność gracza. Obrońca jest idealną klasą do ochrony baz czy flagi, którą może z łatwością wybić przeciwnikowi za pomocą takich technik jak cios ośmiu filarów Hazana czy atak węża. Godnymi uwagi brońmi rangi SS jest oryginalny miecz Shibuki, który ładuje się słabymi atakami, aby następnie zadać mocny cios, który polega na wybuchu. Kolejną taką bronią jest podwójny miecz księżycowy. Jego mocny atak sprawia, że postać rzuca miecz wokół siebie i uniemożliwia to przeciwnikowi podejście do nas. Podobnie działa miecz księżycowy Zero, jednak jego mocny atak polega na rzuceniu miecza przed siebie. Darmowymi mistrzami na klasę obrońcy są Yamato, Choji, Gaara, Kisame oraz Mitsuki. Do płatnych DLC na obrońcę należą Jiraiya, Hiruzen Sarutobi, Neji Hyuga, Obito Uchiha, Sasuke Uchiha Ostatnia Bitwa, Zabuza oraz Boruto Uzumaki Pieczęć Karmy. Ostatnią klasą, jaka została nam do omówienia, jest Uzdrowiciel. Posiada niewiele zdrowia i jest nieco szybszy od obrońcy. Jest to prawdopodobnie najmniej zbilansowana klasa w grze na chwilę obecną. Poza licznymi technikami leczącymi i boostującymi drużynę, Uzdrowiciel posiada całą masę umiejętności blokujących jutsu przeciwników, broniących go, czy też pozwalających na atakowanie na odległość, co poniekąd czyni go hybrydą pozostałych trzech klas. Do podstawowych broni uzdrowiciela należy miecz ninja, nóż, patelnia, czarna klinga Kurosawa, czy też igła krawiecka. Ostatnimi czasy dodano do gry broń na tą klasę, która pozwala nam atakować przy pomocy pięści.
Jeżeli chodzi o darmowych mistrzów na Uzdrowiciela, jest to Sakura Haruno, Hinata Hyuga, Kabuto, Sarada Uchiha czy Shikamaru Nara. Do płatnych DLC Uzdrowiciela należą Tsunade, Ino Yamanaka, Itachi Uchiha Reanimacja, Mei Terumi, Naruto Uzumaki Ostatnia Bitwa, Onoki, Sakura Haruno Wielka Wojna oraz Madara Uchiha Sześć Dróg. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Pragnę podziękować Metrowemu oraz Mizushiemu, którzy również mieli swój wkład w powstanie tego materiału. Trzymajcie się i do następnego.